Na skraju północnego Atlantyku leży Islandia, wyspa, na której natura ukazuje się z siłą rzadko spotykaną w innych miejscach. Aktywne wulkany, lodowce wznoszące się ponad horyzont, wodospady spadające przez pola lawowe oraz zorza polarna oświetlająca zimowe niebo. Wszystko to jest częścią codziennego krajobrazu. Ta geologicznie młoda ziemia nadal się zmienia, a jej mieszkańcy nauczyli się żyć w harmonii z otoczeniem, które łączy piękno i wyzwania. Obywateli Islandii zasilają odnawialne źródła energii. Starożytne tradycje pozostają żywe w nowoczesnym świecie, a związek z naturą definiuje istotną część ich kulturowej i społecznej tożsamości. Islandia to nie tylko miejsce dla widocznych zjawisk. To także kraj, który potrafił się przekształcić, pokonać kryzysy gospodarcze, dostosować do ekstremalnej lokalizacji geograficznej i stać się wzorem zrównoważonego rozwoju w XXI wieku. Każdy zakątek tego terytorium opowiada historię nie tylko o odporności i adaptacji, ale również o szacunku dla środowiska. Poza swoimi krajobrazami i nowoczesnym społeczeństwem, Islandia skrywa mniej znane, ciche, ale głębokie aspekty. Jakie tajemnice skrywa ta wyspa, gdzie ogień i lato wciąż wyznaczają puls życia? Witamy w Mandare. Zaczynajmy. Pochodzenie i początki ludzkiej historii. Islandia to wyspa położona na północnym Atlantyku, gdzie siły natury nieustannie kształtują krajobraz dzień po dniu. Jej powstanie jest efektem ruchu dwóch dużych płyt litosfery, które stopniowo się oddzielają na dnie oceanicznym. W wyniku tego rozdziału wyspa wyłoniła się około 20 milionów lat temu, co jest stosunkowo młodym okresem w historii naszej planety. Od tego czasu działalność wulkaniczna, lodowcowa i rzeczna ukształtowały kraj pełen kontrastów. Islandia nadal rośnie o kilka centymetrów rocznie, podczas gdy jej krajobraz nieprzerwanie zmienia się wskutek nowych erupcji oraz ruchów ziemi. W znacznie późniejszym czasie jako pierwsi ludzie na wyspie pojawili się wikingowie, głównie z Norwegii, którzy wypłynęli w stronę tej nieznanej wyspy. Niektóre źródła historyczne podają, że pierwszym Europejczykiem, który ją dostrzegł, był nawigator o imieniu Nat, który nazwał ją Ziemią Śniegu. Po latach Ingolf Arnarson stał się pierwszym stałym osadnikiem, zakładając osadę w pobliżu dzisiejszej Reykjaviku w roku 1084. Większość osadników stanowili ludzie pochodzenia skandynawskiego, choć na wyspę przybyli także ludzie pochodzenia celtyckiego z Szkocji i Irlandii. Życie na wyspie było trudne. Pierwsi mieszkańcy łowili ryby, polowali oraz uprawiali małe pola, aby przetrwać długie, ciemne zimy.
W roku 1930 stworzono w miasteczkach Althing, zgromadzenie, które spotykało się na świeżym powietrzu, aby uchwalać prawa i rozwiązywać spory. Ten parlament jest uznawany za jeden z najstarszych na świecie i do dziś funkcjonuje jako symbol islandzkiej tożsamości. Z biegiem czasu Islandia w sposób pokojowy przyjęła chrześcijaństwo około roku tysięcznego, co pozwoliło na zachowanie wielu dawnych obyczajów obok nowej wiary. Pod koniec X wieku Islandia znalazła się pod panowaniem Norwegii, a później Danii. Niemniej jednak Islandczycy zachowali swój język, literaturę oraz tradycje, opierając się zmianom narzucanym z zewnątrz. Tak zaczęła się historia ludzkości na tej ziemi wśród wulkanów, lodowców i oceanów, gdzie natura wciąż wyznacza rytm życia również dziś. Islandia dzisiaj, społeczeństwo, zwyczaje i życie codzienne. Życie na Islandii cechuje harmonijne połączenie nowoczesności, tradycji oraz głębokiego szacunku dla środowiska naturalnego. W kraju, gdzie większość ludności mieszka w Reykjaviku i jego okolicach, a reszta w małych nadmorskich miasteczkach i obszarach wiejskich, organizacja społeczna i dostosowanie do środowiska są kluczowe. Te domy, zaprojektowane tak, aby wytrzymać zimno, wiatr oraz intensywne opady śniegu, wykorzystują energię geotermalną do ogrzewania mieszkań, ulic oraz budynków użyteczności publicznej. To czyste, odnawialne źródło energii zasila również baseny termalne, które są integralną częścią życia społecznego. Transport między społecznościami głównie opiera się na drogach. Pierwsza droga okrążająca wyspę łączy większość miast, chociaż intensywne opady śniegu zimą mogą czasowo zakłócać ruch. W obszarach wiejskich bardzo ważne jest posiadanie samochodu z zimowymi oponami. Islandzkie społeczeństwo charakteryzuje się niskim poziomem przestępczości, silną spójnością społeczną oraz dużą wartością przypisywaną prywatności i dyskrecji. Można często zobaczyć dzieci bawiące się bez nadzoru na ulicach oraz ludzi zostawiających swoje rzeczy w miejscach publicznych. System edukacji bezpłatny i obowiązkowy do 16 roku życia promuje równość, krytyczne myślenie i szacunek dla natury. Większość młodzieży kontynuuje naukę na uniwersytetach, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Publiczna opieka zdrowotna, również dostępna, dociera nawet do odległych obszarów, chociaż czasami wiąże się to z długimi podróżami. W codziennym życiu połączenie nowoczesności i tradycji widać w gestach, takich jak zdejmowanie butów po wejściu do domu, w preferencji do lokalnych produktów, takich jak świeża ryba, jagnięcina oraz nabiał, oraz w uprawie warzyw w geotermalnych szklarniach. Baseny geotermalne to nie tylko miejsca do pływania, ale również miejsca spotkań, gdzie odbywają się rozmowy między pokoleniami i różnymi zawodami. Punktualność to norma kulturowa, która odzwierciedla szacunek dla własnego czasu i czasu innych. Spożywanie kawy również zajmuje specjalne miejsce w codziennym życiu, towarzysząc nieformalnym spotkaniom w domach i kawiarniach. Kontakt z naturą jest stały.
Takie aktywności jak wędrówki, jazda konna oraz wędkarstwo rekreacyjne są powszechnie praktykowane nawet w trudnych warunkach pogodowych. W lecie słońce północne zachęca do długich dni na świeżym powietrzu, podczas gdy zima skłania rodziny do gromadzenia się i spędzania czasu w pomieszczeniach. Struktura rodziny jest zrównoważona. Obydwoje rodzice często pracują poza domem, korzystając z polityki urlopów rodzicielskich, przystępnej opieki nad dziećmi oraz elastycznych grafików, które ułatwiają efektywne połączenie pracy i życia prywatnego. Tego nowoczesnego życia nie można zrozumieć bez uwzględnienia głębokiego związku Islandczyków z ekstremalnymi warunkami pogodowymi. Pogoda w Islandii jest nieprzewidywalna i może się zmieniać w zaledwie kilka minut. Burze śnieżne, huraganowe wiatry oraz intensywne opady deszczu to część codzienności, która wymaga ciągłej adaptacji. Popularne powiedzenie „nie ma złej pogody, są złe ubrania” podsumowuje praktyczną filozofię, z jaką stawiają czoła żywiołom. Działania społeczne i zawodowe organizowane są elastycznie, dostosowując się do warunków pogodowych. Spotkania, podróże oraz zgromadzenia zazwyczaj planowane są z uwzględnieniem prognozy pogody, a gdy nadchodzi burza, cała społeczność reorganizuje swoją codzienną rutynę bez dramatyzowania. Taka zdolność adaptacji wzmacnia poczucie odporności oraz współpracy, które charakteryzuje islandzkie społeczeństwo. W długich zimach, gdy słońca brakuje, domy oraz przestrzenie publiczne stają się oazami światła i ciepła. Zwyczaj oświetlania okien małymi lampkami oraz dekorowania wnętrz ciepłymi tkaninami odzwierciedla nie tylko potrzebę praktyczną, ale także świadome wysiłki na rzecz zwalczania ciemności. Z kolei lato, charakteryzujące się niemal stałą obecnością słońca, zachęca do korzystania z czasu na świeżym powietrzu, świętowania światła poprzez wycieczki, festiwale oraz zjazdy społecznościowe. Islandia jest liderem w wykorzystywaniu odnawialnych źródeł energii. Ponadto elektryczność i ciepło są dostarczane niemal w całości przez energię geotermalną i wodną. To zaangażowanie przyczyniło się do poprawy jakości powietrza oraz zmniejszenia wpływu na środowisko, krajobrazy, dziedzictwo i ochrona środowiska. Islandia, kraina ukształtowana przez siły natury, oferuje pejzaż, w którym malownicze piękno, historia i szacunek dla środowiska są ze sobą nierozerwalnie związane. Jej ikoniczne miejsca odzwierciedlają zarówno tradycje jej ludzi, jak i ich zaangażowanie w ochronę niezwykłego środowiska. Nowoczesne życie w Reykjaviku, najbardziej na północ położonej stolicy świata, kwitnie w harmonii z otaczającą naturą. Przytulne kawiarnie, muzea, takie jak Narodowe Muzeum Islandii oraz monumentalny kościół Haskirkja, którego projekt przypomina ostrygi bazaltowe, współistnieją z przestrzeniami publicznymi, które zachęcają do kontaktu z przyrodą. Rejsy obserwacyjne dla wielorybów i trasy do pobliskich cudów przyrody zaczynają się z portu. Jednym z tych cudów jest Złoty Pierścień, trasa łącząca trzy kluczowe miejsca.
Park Narodowy Thingvellir, gdzie w X wieku została założona pierwsza islandzka parlament i gdzie oddzielają się płyty tektoniczne amerykańska i eurazjatycka. Wodospad Gullfoss, imponujący upadek na dwóch poziomach. A obszar geotermalny Geyser, dom dla gejzeru Strokkur, który wybucha co kilka minut. Oprócz znaczenia historycznego, Thingvellir zachował naturalne środowisko o uniwersalnej wartości, które jest chronione jako miejsce światowego dziedzictwa. Na południu nadmorskie miasteczko Vík Mýrdal słynie z czarnej plaży Reynisfjara, otoczonej majestatycznymi kolumnami bazaltowymi. Lokalne legendy o skamieniałych trollach łączą ludową wyobraźnię z krajobrazem. Ten region zmaga się również z wysiłkami na rzecz ochrony ptaków, zwłaszcza pufinów gniazdujących na klifach. Na południowym wschodzie laguna lodowcowa Jökulsárlón zachwyca unoszącymi się górami lodowymi, które oderwały się od lodowca Breiðamerkurjökull. Żeglowanie po Floating Icebergs lub spacer wzdłuż pobliskiej plaży diamantowej pozwala na bliskie obcowanie z dynamiką lodu, lądu oraz morza. Na zachodzie półwysep Snæfellsnes jest domem dla złotych plaż, pól lawowych, klifów oraz wsi rybackich. Lodowiec wulkaniczny Snæfellsjökull, który zainspirował Julesa Verne'a do stworzenia powieści Podróż do wnętrza Ziemi, to przykład połączenia literackiej mistyki z ochroną przyrody. Ten region jest objęty ochroną jako park narodowy, co zapewnia zachowanie jego różnorodności ekologicznej. Kiedy kierujemy się dalej na północ, obszar Mývatn oferuje krajobraz intensywnej działalności geotermalnej, gdzie pola lawowe, fumarole oraz pseudokraterki tworzą niemal całkowicie realistyczne otoczenie. Rezerwat przyrody Mývatn chroni jedno z największych siedlisk kaczek w Europie, a także delikatne ekosystemy mokradłowe oraz formacje wulkaniczne. Akureyri, drugie co do wielkości miasto Islandii, łączy tętniące życiem życie miejskie z silnym zaangażowaniem w rurę tradycji. Jej ogród botaniczny, jeden z najbardziej na północ położonych w świecie, symbolizuje wysiłki na rzecz promowania różnorodności biologicznej nawet w ekstremalnych szerokościach geograficznych. Stąd wyruszają wycieczki po fiordach oraz działania związane z obserwacją wielorybów, zawsze przestrzegając zasad zrównoważonego turystyki. W odległych Westfjorda klify Látrabjarg są siedzibą jednej z największych kolonii pufinów na świecie, a wodospad Dynjandi imponuje kaskadowym faniem. Rezerwat przyrody Hornstrandir, wolny od dróg i budynków, służy jako azyl dla lisów arktycznych oraz licznych gatunków ptaków w niemal nietkniętym środowisku. Nienaśladujący krajobraz interior, znany jako Highlands, oferuje pejzaże czarnych piaskowych pustyń, kolorowych gór oraz lodowatych rzek. Landmannalaugar z jego geotermalnymi formacjami oraz naturalnymi gorącymi źródłami to ulubione miejsce turystów szukających doświadczeń z naturą w najczystszej formie.
Oprócz widocznych krajobrazów, Islandia skrywa również ukryty świat pod swoją powierzchnią, kształtowany przez intensywną aktywność wulkaniczną. Lava Cave, na przykład Raufarhólshellir, pozwala odkrywać tunele utworzone przez dawne erupcje, gdzie kolorowe minerały i kształty uformowane przez płynne skały tworzą niezwykłe krainy. Doświadczenie przechadzki między ścianami, które niegdyś były rzekami ognia zamrożonymi w czasie, oferuje unikalną perspektywę na procesy geologiczne, które wciąż kształtują wyspę. Turystyka na Islandii, rozwój, wyzwania i zrównoważona przyszłość. W ciągu ostatnich kilku dekad Islandia przekształciła się z odległego i rzadko odwiedzanego miejsca w jeden z najpopularniejszych kierunków podróży dla turystów z całego świata. Połączenie wulkanicznych krajobrazów, lodowców, wodospadów oraz naturalnych zjawisk takich jak zorza polarna przyczyniło się do niebywałego wzrostu turystyki. Do roku 2000 liczba turystów rocznie była stosunkowo mała, a infrastruktura turystyczna ograniczona. Jednak od roku 2010, zwłaszcza po erupcji wulkanu Eyjafjallajökull, która przyciągnęła uwagę międzynarodową, liczba odwiedzających wzrosła. W ostatnich latach Islandia przyjęła ponad 2 miliony turystów, co znacznie przekracza liczbę mieszkańców kraju. Taki szybki rozwój miał pozytywny wpływ na gospodarkę. Turystyka stała się jednym z głównych źródeł dochodu narodowego, tworząc miejsca pracy w sektorach takich jak hotelarstwo, transport, rekreacja na świeżym powietrzu oraz usługi przewodnickie. Powstanie nowych przedsięwzięć turystycznych ożywiło wiele wiejskich społeczności, które wcześniej praktycznie polegały tylko na rybołówstwie lub rolnictwie. Niemniej jednak przyspieszony wzrost napotkał również trudności. Infrastruktura, pierwotnie zaprojektowana dla niewielkiej populacji, musiała zostać szybko dostosowana do ogromnego napływu odwiedzających. W niektórych miejscach obciążenie dróg, usług sanitarnych oraz obszarów naturalnych było znaczne. Wpływ na środowisko to jedno z największych zmartwień. Wiele z najbardziej odwiedzanych miejsc, takich jak czarne plaże, wodospady czy szlaki turystyczne, zmaga się z erozją, zmianami wegetacji oraz nagromadzeniem odpadów wynikających z ciągłego przepływu ludzi. Aby przeciwdziałać tym efektom, rząd islandzki oraz różne organizacje prywatne wdrożyły środki ochrony.